All I want to say.
Cześć!
Cześć.
Co ty robisz w Polsce? Co cię tu sprowadza?
Przyleciałam specjalnie na dwa eventy. Jednym z nich jest dzisiejszy event Tousa.
No i co cię skłoniło, żeby przylecieć na event Tousa?
Proszę?
Co cię skłoniło, żeby przylecieć na event Tousa?
No bo współpracuję z tą marką już bardzo długo, bardzo cenię tą markę, bardzo lubię ich biżuterię, torebki też, jak widać, lubię. No i jesteśmy zaprzyjaźnieni, więc nie mogłam opuścić tej imprezy.
Oczywiście, że tak, do przyjaciół się przylatuje.
Dokładnie.
Moja droga, ty już dużo wywiadów udzieliłaś w swoim życiu. O czym ci się już nie chce gadać?
A ja nie mam tak, że mi się o czymś nie chce gadać, bo mi się zawsze chce gadać.
No ale które pytania są takie oklepane, że już raczej wolałabyś inne?
<laughs> Ewentualnie nie mam takich pytań, bo powiem ci, że nawet czasami jak pytanie się powtarza, to ja się tak zmieniam, że często te moje odpowiedzi się też zmieniają. Także jeśli chcesz coś powtórzyć, to dawaj.
Nie no, ja nic nie chcę powtórzyć, ja ci po prostu tak z ciekawości pytam, co cię może denerwować.
Nie, ja nie mam tak, mnie nigdy nic nie... Zauważyłeś, już rozmawiałeś ze mną wielokrotnie. Mnie nigdy nic nie irytuje, nic mnie nie denerwuje. Czasami denerwują mnie pytania, które ktoś mi troszeczkę już odpowiedź wkłada do ust, czyli zakłada, że tak było, a wcale tak nie było. Kiedyś zresztą mieliśmy taką akcję, nie wiem, czy pamiętasz, ale to było dawno.
Nie, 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 nie.
Ale to było dawno, ale to później nie poszło koniec końców.
Co było, co było? A co było?
Czasem, nie, no bo kiedyś, ale nie mówmy o tym, że po prostu czasami pójdą jakieś ploty na mieście, później mnie ktoś o coś spyta, w taki sposób już jakby narzucający odpowiedź i wtedy jakby ja wtedy nie chcę odpowiadać, bo się w ogóle z tym nie zgadzam i też nie czuję takiej potrzeby, żeby to szło gdzieś w eter, bo nie jest to zgodne ze mną.
A ja wiem, co było, ja wiem, co było.
A tak to pytaj o to, o co chcesz.
A jakie zachowania reporterów cię denerwują?
Jak, o właśnie te, a gadaliśmy o tym, jak ktoś ze mną rozmawia i nie patrzy mi w oczy i szuka już kolejnej osoby do wywiadu, bo wtedy ja nie wiem, do kogo odpowiadać, się czuję taka skrępowana, że nagle mam takie zacięcie i mówię, i co ja teraz mam mówić, do kogo?
Ale masz tak, że chce ci się dalej rozmawiać, czy jakbyś...
Właśnie bardzo często jest tak, że mi się już nie chce rozmawiać, bo ja uważam, że jeśli rozmowa polega na tym, zadajemy pytanie i chcemy usłyszeć odpowiedź, a jeśli widzę, że ktoś się nie interesuje moją odpowiedzią, to myślę, to po co mnie pyta w ogóle?
No, żeby po prostu mieć odznaczoną na liście Gilon jest, okej.
Ale ty zrobiłeś ogromny postęp. Ty tak nie masz, ty się wczuwasz w rozmowę.
Ja tak nie mam, bo nauczyłaś mnie.
Tak?
Jedna stacja łączy.
Jest!
A ile wywiadów przerwałaś?
Nigdy nie przerwałam wywiadu. Powiedziałam, że ewentualnie nie chcę odpowiadać na dane pytanie.
Dlaczego nie przerwałaś jak gwiazda wywiadu? Że, patrz, to się robi tak, oddajesz mikrofon i do widzenia.
Nie, bo ja tak nie mam. Moja mama mnie kultury nauczyła i zawsze grzecznie odpowiadam, że nie chcę na dany temat rozmawiać i tyle.
No ale co by się musiało wydarzyć, żebyś przerwała?
Jak bardzo bym musiał przekroczyć twoją granicę, żebyś tutaj poszła?
No jeśli ktoś by... Musiałbyś obrazić mnie, moją rodzinę, moich bliskich.
Mhm.
Wtedy bym przerwała wywiad na pewno.
No i
Bo jeśli bym wyczuła brak szacunku do mojej osoby, to dlaczego z kimś takim mam rozmawiać?
jakby to wyglądało?
No bym powiedziała, dziękuję ci bardzo za wywiad i bym poszła. To by było, dziękuję ci bardzo.
Mhm. A, okej.
Dziękuję.
Ale byś powiedziała dziękuję na zawsze, czy dziękuję na dziś?
Nie wiem. Ja się obrażam, ale na krótko.
Dobra, moja droga, porozmawiajmy o rzeczach bardzo ważnych, czyli o nowej edycji Love Island. Oglądam codziennie, oprócz soboty, bo w sobotę niestety nie nadajecie.
No i co?
Jak oceniasz ten sezon?
Ja powiem ci szczerze, że ja myślałam, że w siódmym sezonie bardzo dużo się działo, a się okazuje, że w ósmym sezonie dzieje się jeszcze więcej. Były ex uczestniczki, który wszedł na Wyspę Miłości, co naprawdę nie było ustawione. Wiem, że widzowie nam w to nie wierzą, ale serio, my o tym nie wiedzieliśmy do samego końca. Dla nas to też był ogromny szok, ale koniec końców ja się cieszę, że taka sytuacja była, bo to był duży test dla tych wyspiątek. To był duży test dla Karoliny szczególnie, która została na Wyspie Miłości. Były takie momenty, że się zastanawiałam, czy ona nie wyjdzie z nim i czy nie będą razem, bo tam widać jeszcze emocje między nimi i wciąż się zastanawiam, czy tak nie będzie, jak opuści Wyspę Miłości, bo jednak no widać tam jeszcze, coś tam jeszcze jest. To nie mi oceniać, no ale zobaczymy. Ale ogólnie tam się tak dużo dzieje, naprawdę. Ja nie nadążam momentami. Teraz Bartek Koszykarz, który sobie ugrywa trzy dziewczyny.
Moja droga, powolutku, powolutku, powolutku. Ja tutaj mam przygotowane pytania, ja jestem fanem, nie zabieraj mi roboty.
No dawaj.
Bo zaraz na wszystko tutaj odpowiesz. Wywołałaś do tablicy Karolinę. Karolina bardzo lubi się całować z innymi. Co sądzisz o tym, że ostatnio, będąc poniekąd w parze z Bartkiem, całowałaś się z Albertem? Jak odbierasz to zachowanie?
Ona już nie była w parze, bo ona właśnie wtedy została singielką tego wieczoru, ale
No dobra, ale taką singielką, bo ty powiedziałeś, że jest singielką, ale poniekąd oni dalej byli gdzieś tam w parze.
tak, dla mnie ta sytuacja była niezrozumiała. Nie wiem, ku czemu miało to służyć. Karolina to wytłumaczyła jako zabawę. No jeśli tak się lubi bawić, to niech się tak bawi, aczkolwiek dla mnie, no nie wiem, jeśli dalej miało coś iskrzyć i być coś między nią a Bartkiem Koszykarzem, to to zachowanie było nie na miejscu. Ja sobie nie wyobrażam, że mam faceta, na chwilę się pokłócimy albo nie wiem, nawet zerwiemy, a ja już tego samego wieczoru idę całować się z innym. W moim życiu nie ma miejsca na takie sytuacje, no ale każdy jest inny, jestem bardzo liberalna, więc staram się zrozumieć wszystkich.
No i Bartek trochę się odpłacił Karolinie, bo zaczął do trzech zagadywać. Co o tym sądzisz jako prowadząca? Dobra strategia, żeby przetrwać?
Nie wiem, ja się cały czas zastanawiam, czy to jest strategia, czy po prostu mu się podobają te wszystkie dziewczyny. I może on ma w głowie teraz taki kociołek, że nie wie, którą wybrać, nie wie, która bardziej mu się podoba, sprawdza, jak one na niego reagują, czy one coś do niego mają, czy to jest po prostu jego zwykła strategia, ale myślę, że niedługo się dowiemy.
Dobra, ale już poniekąd chyba przekreślił Karolinę.
Że tam już chleba z tego nie będzie.
No nie... Teraz pytanie, czy on przekreślił Karolinę dlatego, że się pocałowała z Albertem, czy przekreślił Karolinę dlatego, że weszła nowa, piękna Jacqueline?
Wydaje mi się, że te dwie rzeczy się złożyły w jedną całość piękną.
Możliwe. No nie wejdziemy do jego głowy niestety.
No nie, niestety, niestety.
Aczkolwiek czasami chciałabym wejść do głów naszych wyspiątek.
Ja bym chciał wejść do głowy Ani, co ona miała, jak mówiła o tej maturze, że Albert odstaje od niej intelektualnie. Co sądzisz o takich słowach, które są w moim odczuciu i w odczuciu widzów krzywdzące?
Ja uważam, że są krzywdzące, dlatego że ja uważam, że matura nie jest wyznacznikiem inteligencji. Każdemu człowiekowi w życiu różnie się ścieżki krzyżują. Znam ludzi, wspaniałych artystów, którzy w pewnym momencie stwierdzili w swoim życiu, że nie potrzebują matury, dlatego że wybrali już swoją ścieżkę życia. Są świetnymi tatuatorami, są świetnymi malarzami, po prostu urodzili się z takim talentem i uznali, że dla nich matura to jest, nie wiem, strata czasu, albo po prostu, no nie wiem, to taką wybrali drogę, więc nie można oceniać człowieka przez pryzmat tego, że nie ma matury, a na pewno nie można oceniać jego inteligencji, bo naprawdę poznałam wielu inteligentnych ludzi, którzy matury nie mają.
A jakbyś miała obronić to zachowanie, obronić Anię, to jakbyś ją obroniła?
Ja jednego i drugiego nie chcę bronić, bo ja wiem, o co Ani chodziło. Ania potrzebuje mężczyzny, który jest mocno taki stabilny intelektualnie, który jest inteligentny. Ona potrzebuje, żeby ktoś jej imponował i Albert taki nie jest. Szanuję, że była w stanie mu to powiedzieć prosto w twarz, jakby przedstawić mu swoją argumentację. Okej, Albert mógł się z tym nie zgodzić, mógł się czuć urażony, jakby jego też rozumiem. Co mam więcej powiedzieć, no?
No ale to tak nieładnie mówić komuś, że nie masz matury, to jesteś głupszy albo głupsza.
No nieładnie. Dlatego ci powiedziałam, że to jest nieładne, bo to nie jest wyznacznik inteligencji.
Dziewczyny tak się nie powinny zachowywać, moim zdaniem.
Znaczy, to nie tylko dziewczyny, ludzie nie powinni się tak zachowywać. Mi by było przykro, gdybym nie miała matury, a ktoś by do mnie...
A masz?
Słuchaj, oczywiście, że mam.
No. <laughs>
Ja nawet wzięłam specjalnie rozszerzoną biologię dodatkowo, żeby udowodnić mojej pani nauczycielce z liceum, która uważała, że ja matury na pewno nie zdam, żeby jej udowodnić, że zdam i to z dobrymi wynikami i jeszcze dodatkowo wzięłam biologię rozszerzoną.
Dobra, dobra.
Ale to nie jest wyznacznik.
To... No nie, w żaden sposób.
Bo są ludzie, którzy zdają maturę, którzy podejmują się naprawdę fajnych kierunków na studiach, zdają te studia, a w życiu sobie nie radzą. Więc inteligencja to jest coś, z czym się rodzimy. Po prostu. To jest pewnego rodzaju talent.
To
Albo to mamy, albo tego nie mamy.
poplotkujmy sobie o ostatnim wyspiątku, czyli o Weronice. Dlaczego ona ma taki negatywny feedback wśród widzów?
Wiesz co?
Dlaczego ona drażni ludzi, twoim zdaniem?
Werka jest trudna, no bo Werka się zachowuje jak księżniczka. Ona już ma gdzieś tam w głowie utarty schemat, jakby chciała, żeby wyglądał jej związek, żeby za nią latać, żeby za nią biegać, żeby robić jej te kawki. Jest bardzo trudna, jeśli chodzi o relacje, ale myślę, że jako człowiek jest fajna, zabawna, mi ona dostarcza dużo rozrywki. Powiem ci szczerze, że jest jedną z kilku osób, które sprawiają, że się śmieję, uśmiecham, jak oglądam Love Island, ale jest...
Ale z czego? Z niej czy z czego?
Nie, nie z niej, tylko z jej żartów, z jej tekstów, że jest zabawna po prostu, aczkolwiek do związków jest trudna.
No do życia w ogóle chyba jest trudna.
Myślę, że to jest ogromne wyzwanie dla faceta, który z nią będzie coś budował.
Ostatnio miałem okazję porozmawiać z Arkiem. Ty rozmawiałeś z Arkiem, czy...
Tak, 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 tak.
A, to ja po tobie go przejąłem, bo moi drodzy, ja przyjmuję ludzi po Karolinie.
Arek, pozdrawiamy Arka.
Ty wiedziałeś o tym?
Że jeszcze raz?
Że ja przyjmuję ludzi po twoim live'ie, oni idą do mnie?
Tak, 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 widziałam, oczywiście.
Tak, to ty mi ich tam wysyłasz, wysyłasz.
Słyszałam nieraz wasze wywiady.
No właśnie rozmawiałem z Arkiem i Arek poddał wątpliwości to, że ona miała wielu adoratorów w Warszawie. A jak ty czujesz? Jak ty to oceniasz? Czy to jest prawda, że faceci ustawiają się w kolejce, żeby być z Werką?
Werka jest bardzo ładną kobietą, jest bardzo seksowną kobietą, więc myślę, że kolejka do niej jest na pewno długa. Tylko Werka ma ten problem, że później przy takim bliższym poznaniu zaczyna osaczać tych mężczyzn, do czego sama się przyznaje zresztą, że jest trudna, bo to nie jest tak, że Werka mówi, o co ci chodzi, wcale nie jestem trudna. Ona wie i się przyznaje za każdym razem, kiedy jej ktoś to zarzuca. Dlatego ciężko jest jej się połączyć w parę, dlatego ciężko jest jej znaleźć faceta, bo ma po pierwsze wysokie wymagania, po drugie ona sama jest trudna. No będzie ciężko, ale wierzę w to, bo widzę, że ona nie daje za wygraną z tym Adamem. I jestem bardzo ciekawa, czy ugra go sobie.
To już kończąc naszą rozmowę, chodźmy do ciebie, żebyś nie czuła się taka niewypytana.
Dawaj.
Ja bardzo często czytam komentarze i ludzie twierdzą, że strasznie schudłaś, żyły na szyi, żyły na szyi.
A ja żyły na szyi to mam zawsze, jak mówię, i zaczęłam się sama o to martwić, bo jak oglądam jakiekolwiek programy, to widzę, że mi taka żyłka zawsze tu wychodzi, ale myślę, że to wynika po prostu, taka jestem, a nie z tego, że jestem szczupła. A to, że schudłam, też nie przesadzajmy, schudłam niecałe 12 kilo, już kiedyś schudłam 15.
Dobra, ale ludzie twierdzą, że niezdrowo schudłaś. Co byś powiedziała? Jak byś uspokoiła?
Ale ludziom, ale nie dogodzisz wszystkim. Jak byłam krąglejsza, to w Sopocie później pisali, że mi wystają fałdki i ludziom się to nie podobało. Teraz schudłam, niektórym ludziom się nie podoba to, że schudłam. A wiesz, co jest dla mnie najważniejsze? To jak ja się czuję w swoim ciele. A przyznam ci szczerze, że teraz czuję się najlepiej na świecie.
No i co, teraz się czujesz najlepiej?
Czuję się zdrowa, bardzo zdrowo się odżywiam, czuję się pełna energii. Kochani, nie martwcie się o mnie, to jest naprawdę zdrowa waga, ważę odpowiednio do swojego wzrostu, nic mi nie jest i mam nad tym wszystkim kontrolę.
A te żyły to genetycznie po prostu.
Ja tak mam genetycznie,
Czyli taka twoja uroda, jak to się mówi.
jestem bardzo ekspresyjna, bardzo wszystko mocno mówię.
A nie da się czegoś tutaj zrobić, nałożyć?
A co tu, po co tu robić?
No nie wiem, żeby nie było tych żył, żeby jakoś tam je usunąć.
A przestań, mi te żyły, oby nie pękło. <laughs>
<laughs> Ty jesteś pracoholiczką?
Chyba tak.
Jak to się objawia?
Nawet jak czasami marudzę, że już nie mam siły, że nie, że już muszę odpocząć, to i tak później są 2 dni bez pracy, ja się czuję taka, nie wiem, niepotrzebna, nie wiem, co ze sobą zrobić, coś jest ze mną nie tak, nawet nie umiem czasami odpoczywać na wakacjach.
A wiesz, że to jest problem i ty masz problem.
Nie mam żadnego problemu, nie wmówisz mi go.
Bardzo poważny. No masz pracoholizm, to jest naprawdę poważna sprawa. W dzisiejszych czasach to jest ciężkie.
Nie, to jest... Nie, ja nie uważam, że ja mam pracoholizm, ja uważam, że ja mam po prostu chęć wykorzystania szansy, jaką dało mi życie. Ja zawsze marzyłam o tym.
A umiesz się nudzić?
Czasami lubię się nudzić, tylko ważne jest to, żeby mieć obok siebie osobę, z którą się fajnie nudzi.
A, dobra, w ten sposób. Dobra, kończymy, bo chyba zaczyna się jakaś taka część oficjalna show.
Show? To idziemy.
Może będziemy tańczyć. Dziękujemy bardzo, trzymajcie się, cześć.
Tak, chodź, dziękuję.